Zbigniew Szlempo, radny powiatowy i kanclerz nyskiej uczelni. Uśmiechnięty, rozśpiewany, a przede wszystkim jowialny, o pełnych kształtach mężczyzna. Takim go znamy, a właściwie znaliśmy, bo teraz pana Zbigniewa znacznie ubyło i sylwetkę ma jak gazela. Jaka jest recepta na taką odmianę, panie Zbyszku?
Właśnie tak jak ja w tej chwili robię, dużo jeść, ale jeszcze więcej spalać. Czyli ruszać się. Rower, tenis stołowy, trzy godziny dziennie, kałuża wody i elegancko.
Dużo pan schudł?
czterdzieści kilogramów.
W jakim czasie?
Rok.
Czyli się da. Ale założył pan sobie, że pan schudnie, czy to tak przez...
Nie, nie, przez przypadek.
To znaczy?
Zacząłem grać i uprawiać sport po prostu, bo zawsze kiedyś, kiedyś to było za młodu moje hobby i bardzo lubiłem, potem trochę urzędnicze posady sprawiły, że musiałem siedzieć, a teraz powróciłem popołudniami, wieczorami do, do, do uprawiania sportu i, no i tak wyszło.
Poznają pana ludzie na ulicy?
Zdarza się, że pytają się mnie, czy miał to być Zbyszek Szlempo, a i mówią to do mnie.